Ciągu. Dzisiaj się widzimy na pokazaniu stacji Strzelin. Jeszcze się kibelek Polregio trafił. Z linią trakcyjną stacja kolejowa. Polregio kibelek czeka na sygnale S1, którego wam pokażę. Tutaj już macie taką, o, takie coś, co tutaj mam buta. O, i tam właśnie ten kibelek stoi. Tak się prezentuje ta stacja. Tam jest jakiś ładny pociąg, co u mnie na modzie jest. I tutaj semafor trzykomorowy pokazuje sygnał S1. Ta krawędź peronu. To jest maksymalne zatrzymanie. Tam kolejny pokazuje sygnał S1. Tam kibelek stoi na tym semaforze. Nie ma przejścia. Nie ma przejścia, tylko jest taki ten. O, tam mamy PKP PLK, mamy tam napis PKP PLK, PKP Polskie Linie Kolejowe SA. Co tutaj jest tam przejście, co tam przechodzą osoby, tu przejeżdżają. Tam jest taki pociąg, nie, o, tam widzicie tak mało. Troszeczkę będzie widać. Tam jest most, o, linia trakcyjna. Mamy informacji, że gdy się dotknie linię trakcyjną, to śmierć. Tam mamy kierunek. O. To jest nazwa stacji. I nasza Polska tutaj macie. O, tam jakiś dopiero teraz zauważyłem pociąg. O, tam jakiś stary. Proszę bardzo. Tutaj mamy jakiś znak, będę musiał sobie go przeczytać, co on oznacza. Tutaj są tory kolejowe. Pociąg jedzie ten, o ten Polregio teraz zmienił do Leszna.
Ten kibelek chyba będzie jechał o ten do Wrocławia Głównego. Semafor pokazuje sygnał S1. Nie widzicie? Tak prezentuje się ta stacja. Tutaj mamy linię trakcyjną, która się podciąga. Więc widzimy się na drugim peronie. Przepraszam, że widzowie was oszukałem, ale tutaj jest przejście. <laughs> Bo tam jest te przejście, co wam widzowie mówiłem, one tam ma przejście zabronione. Taki latają tu jeszcze ten. O, tak się prezentuje te przejście. To jest taka stara poręcz, na której się nie chce trzymać. I zobaczcie widzowie, jak to jest odnowione. A na Dzierżoniowie Śląskim takich płyt to tutaj widzicie nie ma. Tego nie ma. To jest... O, i nie ma chyba śmietnika. Tego nie ma w Dzierżoniowie. Dobra, tutaj jest ten peron drugi. Tutaj właśnie stoi ten kibelek. Też jest działanie na informacje. Proszę bardzo, to jest ten semafor. O, kawałek już będziecie widzieć. A tam ten pociąg stoi se tam. Tutaj możemy sobie zobaczyć na rozkład jazdy. O, i zobaczcie. PKP Intercity, Polregio i Koleje Dolnośląskie. Cofamy się do Polregio, bo tutaj kibelek stoi Polregio. Proszę bardzo, tutaj mamy rozkładzik. I tutaj mamy peron, tor drugi, peron drugi, tor pierwszy. Semafor manewrowy. Dobrze, tutaj są ławki. O, tu. Tutaj jest tor pierwszy. O, tam pociąg pokazuje sygnał manewrowy, widzowie. Jakiś pociąg wyjeżdża na manewry. I tutaj jest ta budka nastawnicza od dyżurnego. Tam mamy te dwa semafory, które pokazują sygnał S1. Tutaj są tory, tu jest tor. A tam jest ten pociąg, co wam widzowie pokazywałem. O. Tutaj mamy tak. Tutaj jest tam nazwa, co wam pokazywałem.
I tutaj mamy linię trakcyjną, która też się tu znajduje. To jest semafor, który pokazuje sygnał S1, stój. A tam semafor manewrowy. Tam jest kolejny semafor manewrowy. Teraz zaraz się widzimy, gdy podejdziemy. To jest tutaj, jesteśmy blisko końcówki peronu. Tam jest koniec. Tutaj widać idealnie semafor. Tutaj mamy tą informację. Podejdę troszeczkę do niej. O. Tam co widzicie, to nie można przełazić. Tam jest ta lokomotywa, która pokazuje sygnał manewrowy, a tam ta druga lokomotywa. Czekajcie, przycofnę. O, tam widzicie. To ta lokomotywa. I tutaj mamy kable. I tutaj mamy zwrotnicę wtedy. I tutaj mamy taki zjazd o tej linii trakcyjnej na tam. Tam mamy napis, jaki to kierunek, Wrocław, a tam w prawo to Międzylesie. Tam widzicie, że stoi pociąg towarowy. Lekko niebieski widzicie. Więc to było na tyle z tego filmu z tej stacji Strzelin, więc pa!